Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na pierwszy dzień października. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, 21 rozdział, wersety od 28 do 32. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dziś w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wypatrzyliście na to, ale nawet później nie upamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Moi drodzy, myślę, że bardzo konkretna i łatwa do zrozumienia przypowieść. Jezus ukazuje nam w tej przypowieści dwóch synów. Jeden, który zadeklarował: tak, jak najbardziej spełnię Twoją wolę, ale jej nie spełnił. Drugi powiedział: nie chcę. Jednak potem zastanowił się i wypełnił wolę swojego ojca. Moi drodzy, no tak już jest w naszym życiu, że zdarzają się takie momenty, że jak najbardziej deklarujemy to, że chcemy pełnić wolę Bożą. Czasami nam to wychodzi, czasami nam to nie wychodzi. Jednak Bogu bardzo się podoba to, abyśmy byli wierni, nie deklaratywnie, nie deklaracjami, ale byśmy naszymi czynami okazywali Mu wierność. I to jest ważne. Myślę, że każdy z nas mógłby przypomnieć sobie takie przyrzeczenia, które złożył Panu Bogu, a których nie dochowaliśmy. Mam nadzieję, że gdzieś tam podjęliśmy refleksję, że jednak nie warto było tak uczynić. Natomiast no właśnie warto próbować. Warto być Bogu wiernym w każdej, nawet najdrobniejszej, najdrobniejszej sytuacji. Obraz Boga, który jest ukazany w tej przypowieści, to po raz kolejny Kościół nam daje właśnie obraz Boga miłosiernego, który czeka na grzesznika, który czeka na nasze nawrócenie, który gotów jest zawsze wybaczyć, który jest cierpliwy, który naprawdę oczekuje na nasze nawrócenie.
Dlatego też bądźmy wdzięczni Bogu za to, jaki jest. Bądźmy wdzięczni też za Ducha Świętego, który gdzieś poprzez wyrzuty sumienia w bardzo konkretny sposób zachęca nas do odwrócenia się od zła. Prosimy Go też, aby poprzez ten głos naszego sumienia podpowiadał nam, że to jest właściwa postawa, a tej warto i trzeba uniknąć, bo Bogu podoba się nasza wierność. On się cieszy z każdej, nawet najmniejszej naszej wierności, ale cieszy się także z każdego naszego powrotu, bo wie, że jesteśmy słabi i wie, że czasami nam nie wyjdzie, ale zachęca nas do tego, byśmy powracali, byśmy jak najprędzej podejmowali refleksję nad swoim życiem i odwracali się od zła i zaczynali od nowa, i jeszcze raz od nowa, i jeszcze raz od nowa. Taki jest nasz Bóg, dobry, cierpliwy i miłosierny i gotów zawsze nam przebaczyć, kiedy tylko do Niego wracamy. Panie Jezu, ja dziękuję Ci za tę dzisiejszą przypowieść. Przepraszam Cię za wszystkie moje niewierności, i te małe, i te większe. Dziękuję Ci, Panie, także za wszystkie moje dobre pragnienia, które mam w moim sercu, za pragnienie wierności Tobie we wszystkim, nawet w rzeczach najdrobniejszych. Panie, chcę być Tobie wierny, nie tylko w deklaracjach, ale przede wszystkim w czynach, w moim postępowaniu, w mojej wierności Tobie w codziennym życiu. Posyłaj nam, Panie, nieustannie swojego Ducha, by nas prowadził, by dawał nam dobre wskazówki, dobre natchnienia, by upominał, kiedy błądzimy, by zachęcał, kiedy idziemy w dobrym kierunku. Dodaj nam, Panie, swojej łaski, abyśmy zawsze chcieli być tymi, którzy pełnią wolę Ojca. Modlę się, Panie, też za zatwardziałych grzeszników, którzy nie chcą słuchać Twojego głosu, którzy są uwikłani w grzech, za tych, którzy być może stracili nadzieję i za tych, którzy nie są w ogóle zainteresowani Tobą. Dotknij serc i jednych, i drugich. Modlę się także, Panie, za tych, którzy uważają się za sprawiedliwych, jak faryzeusze i uczeni w piśmie. Chcą deklaratywnie pełnić wolę Bożą, ale tego nie czynią. Pomóż im, Panie, zrozumieć ich błąd myślenia i postępowania i pomóż im wrócić. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją wierność i za Twoje miłosierdzie. Amen. Dziękuję Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.